Cześć, z tej strony Sprawny, inaczej Michael. Dzisiaj dotarłem na punkt widokowy o nazwie Gogola Góra. Nade mną jest taka fajna wieża widokowa. Aż jestem ciekawy, w jaki sposób się tam wchodzi. Spróbuję jakiś kontakt tam znaleźć, może kiedyś ktoś mnie wpuści w tamto miejsce. To musi być dopiero niesamowity widok. No i tak, a widok prezentuje się tak z tego punktu widokowego. No i w tamtą stronę na wprost, pewnie w filmiku nie będzie tego widać, jest aglomeracja. Stąd widać również wieżę na lotnisku Pyrzowice. No i z daleka całe płuca Śląska, czyli wszystkie lasy. Tak w okularach, bo ustawiłem się pod słońce, które mnie razi, więc wybaczcie, że tak w okularach nie prosto w oczy. A o czym chciałbym dzisiaj opowiadać? Po pierwsze o tej nazwie mojego kanału, Zanik mięśni, wróg i przyjaciel. Tak, to ma być kanał taki tematyczny o życiu z zanikiem mięśni, lecz to nie ma być kanał tylko o chorobie, ale przede wszystkim znajdowaniu sobie sposobów, aby móc realizować swoje marzenia z taką przypadłością, która akurat mi się trafiła. Ma być to motywacja dla innych ludzi, którzy nie wierzą w siebie, a naprawdę mogą dużo, tylko pewnie im brakuje osoby, która by im to udowodniła. A przede wszystkim moim największym marzeniem jest podróżowanie, takie robienie takich tripów, więc to będzie różnotematyczny kanał. No a dzisiaj chciałem opowiedzieć o swojej takiej namiastce tripu, który wykonałem w ostatnim czasie. I przechodząc do tego mojego tripu, na czym on polegał? Bo od jakiegoś czasu miałem zamiar udać się na Mazury, to mam rodzinę, chciałem odwiedzić bliskich po jakimś tam długim czasie, w którym mnie nie było. Wybrałem się tam samemu i przy okazji pomyślałem, że zrobię sobie namiastkę takiego tripu, jakie chciałbym robić w przyszłości, czyli na te Mazury wybrałem się okrężną drogą, tak wschodem Polski.
Po prostu, żeby zdobyć jakieś doświadczenie, żeby coś wiedzieć, w jakiej kondycji jestem, ile dam radę jednocześnie przejechać kilometrów i rozwiać takie swoje obawy, czy na pewno dam radę udać się w taki trip samemu. No i było miło zaskoczenie, bo dałem radę. Momentami było ciężko, ale kto powiedział, że musi być łatwo i myślę, że najlepsze rzeczy po prostu rodzą się wtedy, kiedy musimy się przy nich wysilić i na te Mazury pojechałem drogą, która miała 850 km łącznie i wybrałem sobie 4 miejsca. Był tak zamek w Chocimiu pod Kielcami, potem był skansen pierwszej Armii Wojska Polskiego, tutaj armii, która szła ze wschodu w czasie II wojny na Berlin. No i ostatni przystanek na początku tego tripu, zanim dojechałem na Mazury, miała być Treblinka, jednak ze względu na brak czasu no nie udałem się tam. I w sumie ten pierwszy taki trip, który no to nie do końca się udało i wziąłem to po prostu jako taki sprawdzian, w jaki sposób miałbym te tripy wykonywać. To po pierwszym razie, jak wykonałem sobie trip, wiem mniej więcej, na co zwracać uwagę. Na pewno na tempo mojego chodzenia. Na przykład w Chocimiu zrezygnowałem z wejścia na zamek, chociaż wcześniej sprawdziłem, że to jest bardzo fajne dojście do tego zamku, więc jeżeli ktoś ma problem z chodzeniem, to jest miejsce właśnie dla niego. Nawet jakby potrzebował asysty opiekuna, no to też myślę, że to fajne, takie stosunkowo przyjemne miejsce, żeby kogoś, załóżmy, wepchnąć na wózku. I taka ciekawostka, w tym zamku w Chocimiu przy dobrej widoczności widać Tatry. Tam nie wszedłem, bo tak przeliczałem swoje siły na zamiary, aby dotrwać do tych Mazur, bo jeszcze czekał na mnie cały dzień podróży. W drugim miejscu też nie bardzo się udało, bo w internecie nie napisali, że w czasie pandemii wejście do skansenu tylko w grupach zorganizowanych, a ja na takie grupy zorganizowane się nie nadaję z przewodnikiem, ponieważ przewodnik pędzi, cała grupa myślę, że niekoniecznie chciała na mnie czekać.
Więc zrezygnowałem. Kolejnym przystankiem był Jeruzal, miejsce, w którym było nagrywany serial Rancho. Pojechałem tam po Mamrota, aby go wypić z moim dobrym kumplem Adamem. Z nim oglądałem ten serial trochę. No i skosztujemy tego ekskluzywnego, można powiedzieć, jabola. Sorry za wyrażenie. Następną rzeczą, następnym miejscem w planach była Treblinka i tam już było napisane coś, że w czasie właśnie pandemii zwiedzanie w grupach zorganizowanych, lecz zadzwoniłem do Treblinki i zapytałem się, czy jest możliwość, abym zapłacił za bilet i swoim tempem sobie po prostu zwiedzał tamten obóz. Pani, z którą rozmawiałem, powiedziała, że jeżeli przyjadę na miejsce, powiem, o co chodzi, to na pewno się dogadam, tylko zabrakło miejsca, zabrakło czasu. No i też już zacząłem wtedy opadać z sił, bo był przede wszystkim gorąc tego dnia. Ja mam samochód bez klimatyzacji obecnie, nie będę wam mówił dokładnie, dlaczego jej nie mam. Na pewno jest to z mojej winy. Jak się nie patrzy na drogę, no to tak bywa czasami. Ale cóż, mimo tego, że było ciężko, to i tak zdobyłem jakieś doświadczenia na temat tripów i planuję kolejny, bo wiem, że człowiek z zanikiem mięśni przy mojej odmianie typu Beckera może dać radę, tylko musi uwzględnić pewne swoje ograniczenia, przeliczać czyny chęci na zamiary, czy to co tak, po prostu, żeby zaplanować ten wyjazd tak, aby się nie przemęczyć. W planach mam kolejny trip, o którym powiem zaraz. Będzie to też trip taki, który pokaże ludziom, na przykład w mojej sytuacji, jeżeli są w podobnej kondycji fizycznej do mnie, że jak się znajdzie sposoby, ma się pragnienie robienia czegoś, trzeba po prostu pokombinować, wysilić się. No i wszystko da się wtedy ułożyć, tylko trzeba po prostu się na to wszystko przygotować. Na ten punkt widokowy spotkała mnie bardzo, bardzo ciekawa sytuacja, bo po drodze Odpadła mi, znaczy z jednej strony urwała się tablica rejestracyjna. W ogóle o tym nie wiedziałem i nagle z naprzeciwka jedzie rowerzysta, który mi macha. Taki starszy pan. No i w sumie pomógł mi tą rejestrację przekręcić z powrotem. I czemu o tym mówię? Bo myślę, że pana, którego spotkałem, jest niezwykłym człowiekiem, ponieważ powiedział mi, że jest po nowotworze, nadal z nim walczy. Jest to nowotwór złośliwy, grożą mu przerzuty. I odkąd zachorował, wziął się za aktywny tryb życia, czyli pan, który przeszedł ciężką wojnę z nowotworem, robi po 80 km rowerem teraz. A inni twierdzą, że im się nie chce. No i na przykład to jest plus takiego mojego włóczykijstwa, że można spotkać takich ludzi. Wymieniliśmy się z panem numerami, ponieważ pan też ma taką naturę podróżnika i myślę, że w kolejnych moich takich podróżach, takiemu podróżowaniu objazdowemu będę spotykał więcej takich ludzi, ale myślę, że ja wierzę w takie rzeczy, na przykład, że takie rzeczy nie dzieją się przez przypadek, bo akurat odpadła mi ta tablica i spotkałem pana, który też jakąś tam wojnę przeszedł i który miał podobne zdanie do mnie, że dziwi się ludziom, którzy mogą, a nic nie robią. Więc warto brać przykład z takich ludzi i wszystkie ograniczenia są tylko w naszej głowie. Pomimo że trip, który odbyłem, no nie szedł zgodnie z planem, ale myślę, że to wynika z braku doświadczenia i kilku moich prostych błędów, ale zauważam plusy tego wyjazdu, ponieważ działał on tak jakby rehabilitacyjnie. Czuję, że łatwiej mi się chodzi, po wzniesieniach nie mam takiego problemu, jak miałem przed wyjazdem. I też górne partie mięśni lepiej działają, bo pochodziłem sobie trochę z tymi kijami do Nordic Walking i też Wam polecam, bo to, tak myślę, bardzo aktywizuje te partie mięśni, które są osłabione, na przykład jeżeli masz zanik mięśni. A poza tym działa to fajnie na głowę, w tym sensie, że W tym sensie, że może rozluźnia. Siłek na pewno działa na to, że człowiek wydziela sobie endorfiny, czyli wtedy ma powód do uśmiechu i chce mu się uśmiechać. Więc takie wyjazdy jak najbardziej pod względem rehabilitacji mają bardzo duży plus, więc mam takie więc to moje marzenie jest takie przyjemne i pożyteczne, bo przedłuży moją sprawność, że później wyląduję na tym, na czym wyląduję na pewno kiedyś. A więc ruch przede wszystkim. Ruch jest najważniejszy. Kolejna kwestia, powiem o zmęczeniu, które towarzyszyło mi pod koniec tej podróży. Pokrótce powiem, że z Mazur jeszcze udawałem się do Poznania, do moich przyjaciół. Też po drodze kilka miejscowości zwiedziłem, ale już po tygodniu takiego jeżdżenia byłem zmęczony. Ale to tak jak wcześniej mówiłem, wynikało to z tego, że troszkę nie miałem doświadczenia i źle sobie zaplanowałem ten wyjazd.